Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale ze Stajni Marzeń Wiosenna Przygoda. Mamy mały problem i to był ten sam problem, który miałam tak na płycie. I nie wiem, czy to jest wina jakichś tam plików w grze i po prostu niektóre wersje były po prostu zepsute, można powiedzieć. I czasami przechodziło to, czasami nie. No, nie możemy zrobić wyścigu. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, mi tak jakby kończyło na tym ostatnim, tak jakbym popełniła błędy i mi kasowało tak jakby. I mamy tylko jeden i więcej nie zdobędziemy, ponieważ mamy tutaj szare, tak jakbym ja robiła nadal ten wyścig. Jeszcze trochę ci brakuje, poćwicz jeszcze trochę. Tak jakbym robiła ten wyścig w tym momencie. Niestety tego wyścigu nie robię w tym momencie. I tego jednego nie będziemy mieć. Po prostu, czy tamtego. Gdzie ja mam to złoto? A przecież ja miałam. Ej, teraz zauważyłam. To jest ten wyścig. A ten? Gdzie ja niby nie zrobiłam złota? Może mi ktoś powiedzieć? Czekajcie, tu mam zieloną. I tu... Czy ja u Alex nie zrobiłam? Czekajcie, aż muszę tam pojechać, bo ja tu mam zieloną kropkę. I ja dobrze pamiętam, to była Alex. I czy ja nie zrobiłam u Alex, w sensie nie klikłam? Ja zrobiłam, ale nie klikłam? To jest w jakimś stopniu możliwe, bo ja się chyba tam śpieszyłam. Aż dziwne. Muszę powiedzieć, tutaj jest Anna. Tu jest Ania, więc to się tutaj nie liczy. Ten wyścig mamy, dobra. Więc nie, ale tu mam właśnie zieloną kropkę. I to aż mnie zastanawia. Tu mam też żółtą, to dobra, pojedziemy tutaj też, niech będzie. Jak już tutaj jestem z tej strony, to pojedziemy do tej stajni. Czy ja potrzebuję sianka? Nie, nie potrzebuję sianka, mam sianko. No to jest jedyna możliwość, że ja mogłam właśnie zostawić tutaj ten, bo wszystkie wyścigi, które miałam, to już robiłam. Tak, czekaj, tu mam brązowy medal.
Marmot.
Czy ja... Widzicie to? Widzicie ten błąd? Tutaj ta część chyba była najbardziej zbagowana w jakimś tam stopniu właśnie przez te wyścigi. Bo tutaj nie mogę zdobyć, a tutaj mi tak jakby zabrało i musiałam pojechać tu, żeby dostać brązowy medal, gdzie miałam już srebro i złoto. Dobra, coś się zepsuło, ale no już ten wyścig mamy. A tego po prostu wyścigu nie będę miała, ale to nie jest moja wina. Więc uznajmy, że no tak jakby mam ten medal złoty. No niestety nie wiem, czy wy też mieliście tak, czy nie. Ale ja miałam tak na swojej płycie. No i tutaj jest też na tej pobranej części. Czyli to musiało być jakieś egzemplarze właśnie takie zepsute. Ze złym kodem. Tutaj coś musiało nie grać. Witaj, Kalista, czy mogę prosić cię o przysługę? Wybieram się wieczorem na spotkanie z Laurą Krzaczkiewicz, ale nie chcę zostawić małego Jonasza samego. Rozmawiałam z Beatką z domku w górach i zgodziła się nim zaopiekować, ale nie może po niego przyjść. Czy możesz zabrać Jonaszka do niej? Okej, czyli tam przy wyścigu mijaliśmy... No, Boże, w górach był domek. Dobra, czekajcie, ja napoję konia, bo mi się pić chce. Znaczy mu. I teraz tak, gdzie jechać? Tam jechać, tu jechać. Dobra, no to już jedźmy do tego Jonaszka, więc widzimy się już na miejscu. W ogóle taki mały bobaś tutaj. Mały Jonasz. No jesteś, Remek już dzwonił, powiedział, że do mnie zajrzysz. Śliczne maleństwo, prawda? Zobacz tylko, jakie ma pucołki. Pucołki. Czyli policzki inaczej. <laughs> Jakby ktoś nie wiedział. Dobra, schodzimy teraz z tej góry. No i jak jesteśmy tutaj, no to pójdziemy do naszej szefowej, można tak powiedzieć. Do naszej pierwszej stajni, bo tu mamy żółtą kropkę. Chyba mi się wydaje, że to tam. Ale raczej tak, bo prowadzi tam do stajni. I przy okazji zajmiemy się koniem. Gdzie jest mały Jurek? Cześć Kalista, wiesz może gdzie jest mój synek Jurek? Poszedł się pobawić i wspominał o wizycie u Beatki w domku w górach. Stali się dobrymi przyjaciółmi, odkąd przeprowadziliśmy się tutaj. Mówił mi, że ona robi pyszną czekoladę. Okej. Znowu muszę tam wracać. Wy naprawdę... Kocham to po prostu. Ale najpierw ogarniemy konia. Proszę bardzo.
Jedziemy szukać małego Jurka. Zawieźliśmy małego Jonasza, a teraz będziemy szukać małego Jurka. Jego tam nie będzie, bo to ja już wiem. Trzeba będzie go szukać po górach. Będzie mnie denerwować ta szara kropka. Bardzo. No ale cóż. I ogólnie tak, jeżeli skończymy Stajnię Marzeń, tak po prostu pomyślałam, jeżeli skończymy Stajnię Marzeń tą część, a jeszcze trochę nam będzie brakowało do rozpoczęcia Stajni Marzeń letni rajd, czy jak to tam się kurde zwie, to czekajcie, tędy, no dobra, tędy pójdziemy, to na miejsce Stajni Marzeń wleci wstępnie Tomb Raider. Ten 2013, żeby go dokończyć <laughs> i zacząć inne części. Stajnie Marzeń, ta letnia część, myślę, żeby zacząć tak czerwiec, lipiec, coś w tym stylu. Mogę obstawiać, że tą część skończymy w kwietniu. No to maj, wiecie, będzie taki przestój. Więc pomyślałam, żeby właśnie na miejsce Stajni Marzeń wkroczył Tomb Raider. Potem, wiecie, jak przyjdzie czas taki letni, czyli właśnie taki czerwiec, lipiec, to żeby rozpocząć letnią część ze Stajni Marzeń ostatnią, a jak już zakończymy Stajnię Marzeń, bo to będzie ostatnia część do przegrania, to rozpocząć już tak centralnie Tomb Raidera dla Was nagrywać. Jurek to słodki dzieciak, jeszcze nie wrócił do domu? Cóż, wyruszył do domu już jakiś czas temu, więc to trochę mnie niepokoi. Zastanawiam się, czy coś mogło się stać Jurkowi. Jest tak? Jeśli tak, to Judyta będzie załamana. Poszukałabym go, gdybym mogła, ale moje biodra nie są już w dobrym stanie jak kiedyś. Naprawdę nie jestem w formie, żeby chodzić po górach. Czy możesz poszukać Jurka gdzieś pomiędzy tą okolicą i Rockville? Rockville? Rumowisko. Inaczej. Rockville. Czekajcie, a Rockville nie było mówione w SSO coś? Rockville? Bo to oznacza, że rumowisko. Także tutaj jest, wiecie, przetłumaczone z Rockville na rumowisko. Nie było? Ale mam takie dziwne właśnie takie przeczucie, że gdzieś było to wspomniane w jakiejś rozmowie w SSO. Możecie mi napisać. Tak wiedziałam, że on tutaj jest. Ale mi się tak kojarzy.
Tak, jestem Jurek. Dlaczego mnie szukasz? Jeśli mama martwi się o mnie, to powiedz jej, że ze mną wszystko w porządku i nie mam czasu, bo staram się skończyć budowę stajni z kijków, słomy i szyszek. Okej. Takie mam jakieś dziwne przeczucie, że właśnie Rockville było mówione. A jestem ciekawa, jak te inne są przetłumaczone. Rumowisko, Bawiśta... I jak jeszcze? <laughs> I jeszcze jakoś. Tak, ta stajnia nie mogę sobie przypomnieć, jak się nazywała. Bo tutaj jesteśmy w rumowisku, tutaj jest Bawiśta, a ta? Boże. Nawet nie mam mapki, żeby tak... Znaczy, mam mapkę, ale nie mam jak tego ogarnąć. 10 to po 5. Proszę bardzo. Maksymalne. Już zrobione. Wszystko w porządku? To świetnie. Nie mogę się doczekać, kiedy znów go ujrzę w domu. Bardzo Ci dziękuję za pomoc. Chciałabym też porozmawiać z Tobą o sprawdzeniu instruktorów na obóz jeździecki podczas ferii wiosennych. Przyznam, że to Ciebie widzę na tym stanowisku. Jeśli chcesz oczywiście, jednak na razie nie mówmy o tym, żeby nikomu nie zrobić przykrości. Okej. Dobra. Ja myślę, że na ten moment skończę ten odcinek. I potem wyruszymy do tej miejscowości tu. Nie wiem, jak ona się nazywa. I tam będziemy robić zadania, bo troszkę tam, jak dobrze pamiętam, zadań tych jest. Do tej zielonej kropki trafimy, do Ani inaczej, trafimy na sam koniec, bo ona będzie nas woziła na mistrzostwa ostateczne. <laughs> Na ten koniec gry po puchar, więc tak, mam nadzieję, że się ten odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. Piszcie komentarze. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!